Cześć kochani, witam się z wami po nocce. Dzisiaj jest piętnasty. Bierzemy się od razu za otworzenie kalendarza. Tutaj mi coś wyskoczyło, więc nawet na to nie patrzcie. O Jezu! Otwieramy kalendarz i zaraz po prostu ogarniam w chacie i piekę więcej ciasteczek, bo, bo kupiłam jeszcze dwa takie słoiki na ciasteczka i uznałam, że dam w prezencie. Tu jest taki słodki prezencik. Widzę, że bateria mi pada, więc może akurat zdążymy otworzyć kalendarz i aparat będzie się ładował, a ja ogarnę chatę. Tak jak mówiłam, dzisiaj jest piętnasty, tak? piętnasty. Opa. Zobaczymy. Ja zawsze jak widzę te duże pudełka, mam nadzieję, że to będzie coś dużego, a jak widać dla zmyłki. Dziwny kształt. Mieliśmy lokalizację, bo tak jak mówiłam, rozładował mi się aparat. No, ale nawet nie zdążyłam otworzyć, więc otwieramy i muszę podładować. Chociaż mam jeden zapasowy. Mini Mac. Jakaś pomadka matowa. Czekajcie, czy ja, ja mam tu jakiś numer tej pomadki? A, sześćset osiem. O, jest tak ciemno. Czy mi to coś wyfokusuje? sześćset osiem. I taka pomadeczka Mini Mac. Zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. O, jest. Fajnie w sumie. Ja nie jestem fanką matowych pomadek, ale... O, nawet ładnie to wygląda, wiecie? Ogólnie jest tak ciemno, że pewnie niczego nie widzicie. Ale nie wygląda to najgorzej. Zobaczymy, ile jest faktycznie produktu. O nie, powiem Wam, że naprawdę nie jest najgorzej. Aż mi się nie chce, ponieważ mam dzisiaj dużo ogarniania takiego... A to posprzątać, a to z uczelnią, a to pouczyć się do egzaminów, a to sobie rozplanować następny tydzień, kiedy, co przygotować na Wigilię do pracy, co na, kiedy na przykład mamy zajęcia z Excelkiem. No jeszcze samokształcenia pokończyć, przygotować, przepisać notatki ze statystyki. E, skumulowało mi się dużo rzeczy, które odkładałam w czasie. Ostatnio miałam taki maraton e, dyżurów, e, no na przykład dniówek.
I łatwo mi było wtedy powiedzieć, a dobra, po dniówce jestem zmęczona. No i byłam zmęczona e, i szłam spać, a nie zmuszałam się do tego, żeby się przemęczyć i jednak popracować nad tymi notatkami. I teraz mi się to wszystko skumulowało razem z praniem, razem z prasowaniem, czyli wszystko to, czego nienawidzę na jeden dzień. Ale i tak zamierzam upiec ciasteczka. Najwyżej będę siedziała do północy ze wszystkim. Ciasteczka teraz jest priorytet, czyli zaraz zrobię ciasto, ono będzie mi się chłodziło w lodówce, posprzątam, upiekę, ostygną, pouczę się, zapakuję, zawiozę i będę dalej robiła jakieś nudne rzeczy. Dobra, bo tutaj już jest ciemno, ładuję y, aparat i do zobaczenia później. Jak ty się bawisz? Hej kochani, my z Akselkiem sobie właśnie odpoczywamy na kanapie. Się w sumie tylko wykąpałam, przybrałam dresy i od razu się położyliśmy. Tak bolą mnie nogi, brzuch, plecy, wszystko. Dzisiaj idę na nockę, plus mam do załatwienia sprawę na mieście, więc nie wiem, jak ja dam radę, bo naprawdę czuję się tragicznie. Mam całą złą skórę niestety te dni. A, tak? A, nie fajnie, nie fajnie. No, zaraz dopijemy kawkę do końca i zobaczymy, co mamy dzisiaj w kalendarzu. A później muszę pojechać odebrać paszport, bo już tam leży, leży i leży. Muszę pojechać na paznokcie, bo mam już po prostu za długie. Jesteś taki malutki. Zobaczcie, jaka to jest malutka. <laughs> No. Kurier przyszedł i szczeka. Co ty się tak denerwujesz? Co ty się tak... O jest, mama się zaraz wywróci. Chodź, siadamy na podłodze, otwieramy kalendarz. Dzisiaj jest chyba szesnasty. To otwieramy. Szukamy szesnastego. Co ty? Co ty się tak denerwujesz, co? <laughs> Buziaka szybkiego i spadła, tak? szesnastego szukaj, kochanie. O, jest. Mały, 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 mały. Małe coś. Jest szesnasty, Boże, Boże, jak ten czas leci. Masakra jakaś. Mam wrażenie, że jeszcze niedawno otwierałyśmy, e, otwieraliśmy pierwszego grudnia i tam chyba był ten bubble w ampułkach, nie? Gdzie to jest? O, jakie prezenciki! Ale to nie dla ciebie! Ej! Halo! Dobra. Jakaś rolka. Jakaś maska enzymatyczna z dyni. Raz, dwa razy w tygodniu. A na co to? Na przykład złuszczające. I ja mam tutaj... A, i czternaście mililitrów.
Taka oto maseczka. Zobaczymy, będziemy testować. A ty zabawkę przyniosłeś na wymiankę, tak? Mówisz, na... o, kolorystycznie masz rację, pasują do siebie zabaweczki, tak? Dobra. Oj, zrzuciłam. Więc to oto dostałam dzisiaj w kalendarzu. Pakujemy i czekamy, aż ugotują się jak w każdym polskim domu ziemniaki. Zjemy obiad, bo jestem taka głodna. Paznokcie zrobione, paszport odebrany. Jedyne co, to nie, skończ- nie zdążyłam skoczyć, żeby załatwić to ubezpieczenie samochodu. No śliczną masz tą zabawkę. E, więc to na następny raz, może w poniedziałek po nocce, przed zajęciami jak Selka podjadę. Muszę, muszę już to zrobić. Mm. A oprócz tego to co? E, zakupy szybkie też zrobione. Podokupowałam jakieś rzeczy do, do prezentów. Głównie jakieś tam alkohole, żeby dorzucić niektórym osobom do prezentu. E, plus prezent dla mojego brata dziewczyny. A i Wam jeszcze coś pokażę, bo jak może kojarzycie albo nie, ja nienawidzę pić wodę. I ostatnio tej wody, czekajcie, prawie w ogóle nie piję, bo, no bo ja nie lubię kawa i tylko kawa. Ale raz y, spróbowałam wody z takim sokiem pewnym, syropem, czy tam, nie, syropem i mi bardzo zasmakowała. Więc uznałam, że trzeba po prostu wjechać do tego netto, do którego zawsze mam nie po drodze. Akurat narzeczony mi wjechał, no ale że trzeba wjechać i kupić. Ja Wam pokazuję już wodę gotową, a to przecież mi chodziło o, o sam produkt. I to jest syrop z ekstraktem z kwiatów czarnego bzu. Jakiś taki niby ekologiczny. Pewnie też jest syrop e, taki prawdziwy, a nie z ekstraktem. No, ale daję troszkę tamtego, woda gazowana, lód, tutaj akurat mam cytrynę i pomarańcza. I naprawdę tego mogę wypić spokojnie dwa litry, jest przepyszne. Ja wiem, że to nie jest tak zdrowe jak czysta, obrzydliwa woda. To jest przepyszne. Ja po prostu jestem z tych osób, które wody nie piją. I dla mnie już lepiej dać sobie trochę tego syropu, ale wypić jednak chociaż litr tej wody, niż cały dzień lecieć na jednej kawie. Bo ja tak czasami mam, że przez cały tydzień, można powiedzieć, czasami nie wypiję ani łyka wody. To jest niezdrowe, nie idźcie w moje ślady, później łapią mnie tragiczne migreny, ale ja tak mam. Więc czekamy, aż ugotują się te nieszczęsne ziemniaki. I aż zrobi się ten kurczaczek. Zobaczymy, jak to wygląda. Uff, gorąco.
Och, bo jestem głodna jak nie wiem co. A jutro będę pakować prezenty. Myślałam, że dzisiaj zdążę, ale na paznokciach była obsuwa. Plus mojego narzeczonego nie było w domu, bo wyskoczyła mu gradówka i była u okulisty na poleki, plus na wyciśnięciu tego. Więc też nie miał kto ugotować ziemniaków i przygotować. Myślałam, że wrócę, zjem i, i będę pakowała prezenta. Musiałam wrócić, zabrać pieska, ugotować obiad. Dopiero wrócił, więc spakowania prezentów dzisiaj nic i mam nadzieję, że jutro, że jutro coś popakuję, bo on w niedzielę jedzie do Wrocławia na zajęcia i chciałabym w niedzielę przekazać część prezentów do Wrocławia już dla rodziny, by mogli sobie dwudziestego czwartego otworzyć przy kolacji. Dobra, to czekamy i jemy. Cześć, Ekselku. No co, kochanie? Co, misiaczku? Idziemy na spacerek. Kochani, no muzyczkę wyłączyliśmy i otwieramy kalendarz, tak? Otwieramy kalendarz, który dzisiaj jest? siedemnasty chyba. Tak? siedemnasty, no dobra, to otwieramy. Po nocy chwilę się zdrzemnęliśmy od dinozaura. I otwieramy, a zaraz bierzemy się za ogarnianie obiadu, pakowanie prezentów, a y, chyba na dziewiętnastą idziemy do kina na Awatara, a przed tym jeszcze mecz. No, więc y, dinozaur jest idealnie do bluzki mamusi i otwieramy, tak? Więc siedemnaste, co my dzisiaj mamy? Chodź, Miśku, no bo ty tak kichasz i się denerwujesz. Tu masz tego swojego, o, jakiś krem chyba. Ahawa. Krem do rąk. Ja ogólnie wolę słodkie zapachy, nie lubię tych takich morskich, orzeźwiających, owocowych i tak dalej. O, powiem wam, że to nie jest najgorsze. To jest krem do rąk, a ja akurat mam suche jak nie wiadomo co. To sobie nałożymy. I to jest czterdziestka. Muszę sprawdzić, ile kosztuje. Tak z ciekawości. Sprawdzę. Jak się tam śmieją, przytulają. Opa. Nie, powiem wam, że zapach nie jest najgorszy. Nawet jest ładny. Myślałam, że to będzie taka, wiecie, jak toaletowa bryza. No. Jak te zapachy do toalety. Ale nie, jest ładny. Bo zazwyczaj te morskie zapachy mi się niestety tylko z tym kojarzą. No i trzeba popakować prezenty, bo tak jak mówiłam, część prezentów już jutro jedzie do Wrocławia, by mieli pod choinkę. Dobra, to idziemy pakować. I jeszcze trochę ogarnąć. No, bo w G T A już trochę pograliśmy.
Nowy level, no. Hangar sobie kupiłam. Rich Beach vibes, nie? Dobra. Żartuję oczywiście, bierzemy się za <laughs> ogarnianie wszystkiego. Bo już jest godzina, no czternasta z hakiem chyba. To papa. Czy nie pokazałam, ale kupiłam sobie takie nowe podkładki na stół. E, niby mają być e, wodoodporne plus łatwe, jeśli chodzi o pielęgnację i czyszczenie, bo nasze poprzednie z Iska to jest po prostu tragedia, cały czas brudne. Kupiłam taką plus podkładkę na szklankę. No i tak to wygląda. Fryteczki, nageciory i sosidło. Mniam. To jesteście pod moim biurkiem. Właśnie siadam sobie na ziemi z cieplutką kawusią. Będziemy pakować prezenty, tylko że zdałam sobie sprawę z tego, że mam jeden papier plus dwie takie e, torebki prezentowe i wydaje mi się, że jednak to nie starczy. Na pewno nie na wszystko, więc część spakuję teraz, a część e, wieczorem, bo będę jeszcze wiadomo w kinie, no to wejdę sobie w galerię jeszcze do jakiegoś sklepu i kupię e, papier do pakowania prezentów, żeby to jakoś spakować. I jutro oddać do Wrocławia. E, no. Tak sobie pomyślałam, to razem zapakujemy prezenty, ale teraz Wam nie będę pokazywała co i dla kogo. Nagram to, ale mm, opowiem o tym, kto co dostał w jakimś vlogmasie albo filmiku po dwudziestym czwartego grudnia, czyli jak wszyscy dostaną swoje prezenty. E, no, więc, więc tyle. A tak by the way pokażę Wam jeszcze, bo wczoraj jak byłam dokupić kilka rzeczy do prezentu, to sobie kupiłam jeszcze taki organizer w, w half price z Elisy. Nie wiem, czy będzie widać. O, taki ładny. I później będę musiała jeszcze tutaj to ogarnąć, żeby mieć porządek na biurku, bo na razie moje bi- całe biurko jest zawalone prezentami. No, jeszcze w szafie mam, więc będzie co pakować. Puszczamy muzykę i bierzemy się do roboty.
Gang signs out the window, yeah, bitch. Yeah, bitch. Hoping all of them offend you, yeah, bitch. It's a pot of gold. A pot of gold.
I bierzemy suszarkę i zdejmujemy cenę. Nienawidzę, jak... Dlaczego te ceny nie mogą być na jakichś foliach naklejonych, tylko na opakowaniach? Plus te z half price'a mają takie mocne te kleje, że tragedia. Więc zdejmujemy. <gasps> Zabrałam sprzęt.
The perfect place for shading.
My już wróciliśmy z kina. Idę pakować prezenty, bo dopiero mm, kupiłam ten papier do pakowania prezentów i torebki. Bo jak wam mówiłam, starczyło mi w sumie na jeden. Yy, mój narzeczony wykorzystał prawie cały papier, nie wiem jakim cudem. Do dwóch czy trzech prezentów. Ale dobra, nie wnikam w to. Mam nowy papier, mam nowe torby na prezenty i pakujemy to, co ma pojechać jutro do Wrocławia. Tylko czekajcie, wrócę do salonu po te torby. I mam torby, papier, wszystko. Bierzemy się. I może to dzisiaj skończymy. Do e, filmu to byliśmy na Awatarze dwójce. I powiem wam szczerze, że taki sobie. Znaczy, no nie był najgorszy, ale trzy godziny. Moim zdaniem to wszystko powinno się zmieścić w półtorej, ale no, wszystko było takie przeciągane moim zdaniem. Dobra. Bierzemy się za, za to, co kupiłam. A, i jeszcze w Half Price'ie, nie Half Price'ie, w T J Maxie kupiłam Akselkowi taki sweter na święta z dzwoneczkami. Do prezentu będzie miał. Mam nadzieję, że jest dobry, nie za duży. osiem dyszek kosztował. Ale jest śliczny. Patrzcie, jaką ładną torbę prezentową znalazłam. W pieski dla Akselka. Niech dzieciątko ma. Więc tak. I kupiłam takie... Mm, czekajcie, muszę przeczytać. A, zawieszki do prezentów. E, ponieważ no, na niektórych nie mam miejsca, żeby zapisać. I uznałam, że wtedy mo- mogę skorzystać z czegoś takiego. Dobra, muszę się ogarnąć. Moje dziecko wróciło ze spaceru. Oj, cześć! O Jezu! O Jezu, rodziców cztery godziny nie było. Przecież to jakiś żart. Masakra. Aksi, wszystko mi zaraz wygnieciesz, no. Wszystko mi wygnieciesz. Idź do tego ojca. Ale zadowolony. Podpisujemy od razu jego torbę, że to Akselek. I później się tam powrzuca inne rzeczy.
Did you really think I wasn't gonna find out? I don't know why this shit got me lazy right now. Yeah.
Jakby ktoś nie wiedział, to można być rannym od pakowania prezentów. Pewnie zastanawiacie się, jak ja to zrobiłam. I nie, nie ugryzłam się. Tylko uznałam, że to jest świetny pomysł, żeby przytrzymać sobie tas- <laughs> taśmę ustami. Złapałam jedną końcówkę jakby ustami, a, i, a, i jedną ręką rozciągałam rolkę, bo drugą miałam zajętą, bo trzymałam prezent i pozrywałam sobie chyba wszystkie skórki z tych ust.
Jakiś żart, nie? Ale nie spodziewałam się, że będę ranna przez pakowanie prezentów. Hmm. Hmm. Tylko ja mogłam, tylko ja mogłam tak skończyć. Pokażę Wam te prezenty, jak zapakowałam. Tutaj jeden jest otwarty, ponieważ jeszcze siostra pewnie coś dorzucała. Tutaj popakowałam te takie wąziutkie. Tutaj jeden spakowany dla dziadka. I tutaj torba prezentów i to wszystko jedzie ode mnie na Wrocław. Wyłączamy światło. I idziemy umyć zęby i spać, tak? O Jezu, Aksi, chodź! Co za świr mały.